Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Build Hacków, tym razem Build Hacki do Minecrafta jeden czternaście. Trochę się postarałem, myślę, że dosyć spoko wyszły, tam już jakieś widać jeden. I y, proszę o jakiś miły komentarz, łapkę w górę, co się da, żebym wiedział, że wam to się podoba. Także zaczynamy o szkielety. Dobrze, lecimy do pierwszego. <clears throat> Pierwszy to można powiedzieć kolej. Tak, mamy kolejkę niby w Minecrafcie, no bo wiadomo, to są minecarty i jeszcze są tory, ale te tory wyglądają obłędnie. No to jest oczywiście, wiadomo, campfire to jest ognisko, ale myślę, że dosyć spoko wygląda. Nie wiem, może się komuś to nie podobać, ale mi się to super podoba. Jeszcze takie kółeczka tutaj dorobiłem, z trapdorów oczywiście. I super to wygląda, tak wchodzą, nie wiecie, do środka też, widać w środku, o, hop. Nie chcę ruszać, bo wiecie, mogą spaść. Ale taki build hack bardzo pożyteczny. No dobrze, lecimy do kolejnego i kolejnym jest, o, creeper, stworzenie takiego obozowiska. No nie wiem, czy to jest build hack, może to jest chyba build hack. Głównie tu chyba będą rzeczy stworzone właśnie z tego campfire, bo jednak dodaje dużo rzeczy. Bo obrażeń nie daje, dziwne. No dobra, niby ogień, a obrażeń nie dodaje, pewnie będzie dodawał. Także myślę, że dosyć spoko wygląda to całe, ten cały campfire, campfire, nie, camping. To jest camping, tak, to jest taki build hack do campingu, że o, możemy sobie poukładać, nie wiem, na przykład takie trzy, bądź takie w ogóle cztery ogniska. I co, fajnie to wygląda, nawet słychać już. Super, można tutaj sobie coś upiec. Wiadomo, może komuś to się nie podobać, mi się bardzo podoba, oprócz tego śniegu tutaj. Oh no, oh shit. Dobra, teraz lecimy do kolejnego, dosyć szybko lecimy, ale kolejny jest mega, bo to jest łódka. Po prostu tratwa bardziej, nie łódka, tra-, tratwa, piękny daszek, to nie interesujemy się daszkiem, tylko właśnie tym. Znowu ogniska, stworzone z nich łódek jest obłędnie, fajnie wygląda. Trudziłem się trochę nad tym dachem, myślę, że jakoś wygląda, no wygląda trochę jak taki krzyż. Albo taki, no taki krzyż z wypustkiem jednym na środku. Jak wam się podoba? Myślę, że dosyć spoczko, tak pomysłowo. I nawet do dekoracji można by było to dodać. W sumie build hacki to tak prawie jak dekoracje. Ale mi się bardzo podobają. Oczywiście musiałem pogłębić jeziorko, co widać tutaj na przykład w tym miejscu, że jest dirt, grass zamiast dirtu. Tam też. No niestety, no trzeba było pogłębić. Dobrze, kolejnym jest y, kuchnia. Kuchnia, która zawiera dosyć dużo rzeczy. Oczywiście y, tutaj jest znowu campfire.
I bardzo mi się to podoba, że taki, wiecie, taki dym leci, jakby, jakby wiecie, coś tam się robiło w środku, nie? Tu oczywiście oka, wiadomo. I latarnie, które służą jako, nie wiem, żlandory małe, bądź jakieś oświetlenie. To już było w poprzedniej wersji, ale spoko. Dosyć spoko. Ten komin też fajnie tak wygląda. Bardzo mi się to podoba. To jest na plus, że przechodzi na przykład przez takie rzeczy, że można właśnie takie dekoracje i budowle tworzyć. Myślę, że dosyć spoko. Dobrze, ostatnią już, y, ostatnim build hackiem jest zegar. To jest zegar. Tak, to jest zegar, który, o, na dole ma, wiecie, dzwon, który dwunasta, jest równo dwunasta, jest równiutko dwunasta, wow. Dyn, dyn. Oczywiście można go zrobić jeszcze, czekajcie, w taki sposób, że tak i, czekajcie, tu musiałbym wejść do środka. A, a. Tak i tak i po prostu, aha, dobra, teraz jak, jak się nazywał dzwon? Nie pamiętam. Dobra, bell, okej, okej. Teraz jeszcze będziemy potrzebować y, clock. Clock i item, item frame. Dobra, mamy. I prawdopodobnie, o, i można go też tak powiesić. Chociaż nie wiem, czy to też tak dobrze, tak efektywnie wygląda. Powieszony. Chociaż z drugiej strony, tak się patrząc, ten hitbox strasznie widać. Ciekawe, czy to poprawił, że ten hitbox tak widać, tą ale animacja jest niezwykła. No, w Minecrafcie animacja. Myślę, że ten zegar dosyć spoko wygląda. No tak już nie za bardzo. Tak, spoko. Dobra. Jest gitesik. Powiedzmy, że jest gites. Gites miód, gites miód majonez, o. I można, o, campfire. <laughs> Nie żartuję, tutaj akurat nie. Ale te wszystkie build hacki są dosyć fajne, a jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć standardowo. Nie robię długich odcinków, bo się nie opłaca z takich rzeczy. Nie wiem, nie wiem, co miałbym tutaj więcej powiedzieć wam. Pokazałem, jak to wszystko działa. Najgorzej jest układać te mm, campfire, bo one się układają, zobaczcie, o, w taki sposób, nie? Wiecie, że musimy układać jak... O, żeby, bo jakbyśmy już mieli tak ułożyć, o, to już w drugą stronę, oczywiście wiadomo, nie? I nie wiem, czy wiecie, że Heyball, Heyball, gdzie jest Heyball? Hej, gdzie jest ten? No, snopek siana. Chyba Heyball się nazywał.
H, H. Ahaj. O dobra. Literka mi się pomyliła. Nie wiem, czy wiecie, że jeżeli położymy campfire nad czymś takim, dym jest o wiele dłuższy. Czekajcie, zaraz będziemy będziemy mogli zauważyć. O, patrzcie, tam jest do tamtąd, a tutaj zobaczcie, leci, leci, jeszcze leci. Widzicie to? Czekajcie, porównamy sobie z czymś, o, nie tutaj, tylko tu. Będzie drugi. I zobaczymy, jak daleko będzie leciał jeden. Zobaczcie, jak daleko leci, leci jeden. Maksymalnie do połowy, dwa razy dłużej leci z pod hejbalem, także dosyć spoko pomysł. Nie wiem, dlaczego tak zrobili, po co. Nie wiem, może potem się będzie spalał, wiecie? Możliwe, że później będzie się spalał na przykład ten hejbal. To by było dobre. Dobrze, słuchajcie, ja się z wami pożegnam tutaj, w otoczeniu moich build hacków, że myślę, że odcinek wam się spodoba. Myślę, nie wiem, nie jestem pewien. Jeżeli się spodoba, no to łapka w górę, suba i tak dalej i tak dalej. Followa na Insta, bo mam Insta, mam Insta, przypominam, jest Instagram, można wejść, jest na dole w opisie. Jak się nazywam? Mał, podłoga Morganek. Także zapraszam serdecznie. Także na razie, cześć.
Just do it. Make your dreams come true. Do it. Nothing is impossible. Do it. Make your dreams come true. Yes, you can. Yes, you can. Just do it.